Wyobraź sobie, że wraz ze swoim kumplem trafiacie na świat, gdzie każdy blok to T N T, od niszczenia bloków do każdego moba wybuchającego jak creeper. Czy mi i Piko uda się przejść Minecrafta i zabić tego epickiego smoka z T N T przy okazji nie niszcząc całego świata? Oglądaj do końca, aby się dowiedzieć. A, i zostaw lajka. Yy, pewnie się zastanawiasz, czemu jesteśmy na drzewie.
Co robimy? No to jest trochę dziwne akurat.
Ja też nie wiem czemu, ale patrz to, nie?
Ej, co ty zrobiłeś?
I można tak drewno pozyskiwać.
To świnka.
Fajna, nie?
Świnka jest. Ej, świnka też wybuchła!
Ej!
<laughs> Ta, nie wiedziałeś.
Cholerka. Nie wiedziałem, naprawdę.
Ej, to jak my mamy zdobyć jedzenie?
Ja mam pomysł, zobacz. Jest owca, nie?
Wybuchnąć!
Wy- wybuchniemy ją, patrz. Łapiemy takie... O, tu kurczaki, zobacz ile kurczaków. Łapiemy kurczaka, nie? Tu, żeby na...
Ale uważaj, bo cię gonią! Kurde, wszyscy cię gonią! Oj, chyba nie wybuchnie. Dawaj, odpalaj więcej i uciekaj! O kurde, do wody wpadłem!
Ej!
E, zdobyłem jedzenie! Kurczaka zabiłem!
No i fajnie, nie? O! <laughs>
Ej!
Nie no, stary, to jest, to jest cięższe.
No to fajnie.
Pierwszy cel, zdobyć drewno. Niszczę tu T N T, zdobywamy drewno. O kurde.
O kurde, chyba wszystko wpadło na dół.
Dobra, mam, mam, mam. Mam drewno, chodź do mnie. Dam ci pół.
Ej, uważaj, chyba za tobą coś idzie.
Nie! Pójdź za siebie.
Ej, a to jest ten taki z czerwonymi oczami powalony!
A myślisz, że wybuchnie? Nie obchodzi go to.
Aha.
O! Więc tak, mamy drewno.
Mądre. Ej!
Drugie, co musimy zdobyć, kamień.
Mamy.
Wydaje, wydaje mi się, że zabudowanie to jest niezły pomysł.
Ja zabuduję nas.
I kopiemy tu dalej krater, nie?
Weź, ostrzegaj mnie o takich rzeczach.
Uważaj, uważaj, uważaj. Pyk, crafting, kill off.
I pyk.
Ej, jest problem.
Ej, ale po co nam kilof w sumie?
Wiesz, jak zrobiłem kill off? Dwie deski i trzy kamienia. Ty, ale to jest dobry sposób na kopanie. E! Nie!
Dobry, dobry, dobry. Ej, potrzebujemy żelazo fest!
Żelazo, no.
Potrzebujemy tarczę zrobić.
I tarcze. I wtedy już po problemie.
Tak.
Trzy żelaza mam.
Jestem. Uciekaj! Ty, no i tak to można kopać. Czemu tak nie jest normalnie w Minecrafcie?
No właśnie nie wiem. Ale fajnie było, jakby to dodali. Mi się wydaje, że to, to jest jedyny normalny sens kopania.
Ej, coś mi wybuchło! O, mam, mam, mam cave'a, mam cave'a!
O, żelazo, żelazo! Zbieraj je.
Odpalam!
Dobra. Ej, nie, bo tam leży dwa te żelaza i go, ono wybuchnie już.
Oj.
Oj, porobot. Ej, tu jest, tu dalej można przejść, idę.
Ej, uciekaj, uciekaj!
E! E, Enderman!
Ej, Enderman!
Czy tylko ja w tej sytuacji dalej jestem zdziwiony, że Enderman zasuwa sto kilometrów na godzinę i zamienia się w creepera? Nie? A, okej. Przy okazji daj znać w komentarzu, jak myślisz, ile razy jeszcze padniemy. Cześć, co słychać?
Ej, no nie, nigdy nie sądziłem, że wybuchnę przez Endermana, nie?
Ciekawe, czy, czy kiedyś w kopalniach y, kopali łopatą piasek i się robiło T N T.
No tak, ty chodziłeś na lekcję historii? To był ten cały Piaskow.
A, to ten od Kopernikowa. Ej, ile masz żelaza? Ja mam osiemnaście.
Ej, dobra, ja mam mega dużo żelaza.
Ja mam osiemnaście.
Ja mam ze sto czterdzieści.
A masz węgiel?
Węgiel osiem. Węgla.
Dobra, to ja jeszcze dozbieram i wracamy tam do góry. Zrobimy tarczę.
I sety robimy.
Tak, sety. Uważaj na nietoperze!
Ej, jak?
Uważaj na nietoperze!
<laughs> O kurde, nie toperze!
Ty, ładnie żeśmy go zrobili.
Nie wiem.
Zobacz, jak stoi.
Oj! Weź, nie rób mi tak!
Dobra, ja zrobię więcej piecyków, bo będzie szybciej troszeczkę, co?
Tak, tak, tak.
Ej, bo jeden mi się źle postawił i chcę go zniszczyć.
Nie, nie, nie. Dobrze o tym pomyślałeś.
<laughs>
Nie ma takiej opcji, nic nie niszczymy.
Ja, ja idę na sposób po jedzenie. Wydaje mi się, że jeden sup to jeden stek.
What? Serio?
Tak, dla mnie.
O, idę cię zasubować, idę cię zasubować.
Dobra, to idź, zobaczymy, czy działa. Dostałem.
To teraz reszta niech da też suba, co ogląda.
No.
Dostaniemy więcej.
Ty, stak? Ty, stówę mam.
Zadziałało? No to dawaj.
Dobra, masz. Pół. Dobra, jeszcze pół tego.
No i to jest właśnie to.
Ale żorcia. Dobra, jedzenie nie będzie problemem w takim razie. No.
Zobacz, co mam dla ciebie. Mam jeszcze prezent. Buty.
Buty.
Bo najzimniej w stopy mama zawsze mówiła.
O. Ja, ja będę z siekierą biegał.
W końcu możemy wyjść, się nawalać.
Teraz portal. Idziemy szukać portal.
Ej, czekaj, do testu, chodź za mną.
No.
I sztywno stój, sztywno.
Sztywno.
I... Ej!
Ej! Ty.
Ty to nie, nie, nie działa.
To nie działa?
A to ile ty H P straciłeś? Bo ja całe.
Ja nic, mnie nie zabiło.
Ej, no jak? Ja całe dostałem.
Chodź szybko po itemki, zanim ci znikną. O, tu są, tu.
O, tu są!
Dobra, są buty.
<laughs> O kur...
Uważaj!
E, no mów mi takie rzeczy!
Idziemy szukać lawa pulki, chodź. Co to za góra jest?
Ej, ale ładne!
Ta góra, nie?
Ej, mega ładne, no, no, no.
Ładna, no. Ty no dalej nie ma tej lawa pulki.
Ej, po co mi koper jest? Ej, świątynia jest przed nami!
O! Ty, może koks będzie. Albo koks, jakby był koks, co? Koks?
No, byłby koks, jakby był koks, koks.
Dobra.
Spokojnie, miałem wykopać, to wykopałem.
Tylko nie wysadź tego na dole, bo...
Ty!
Bo skrzynki wysadzi, wiesz?
Nie ma sensu. Ała! Ty, ledwo przeżyłem.
Pół serca mam. Dwa, dwa złota.
O, też mam złoto cztery. Ej, co ja zrobiłem? Uważaj! Uważaj! Chciałem być sprytny i zniszczyć półpłytkę, żeby nam się nic złego nie stało.
Nie no. I od nowa. Kiedy myśleliśmy, że trzeba wszystko zacząć od nowa, szybko pobiegliśmy do piramidy, w której padliśmy, a tam... Ty.
Tylko uważaj.
Jest coś. Zaraz bie...
Ej, nie masz wody jakiejś?
Nie mam.
Rozlać mi? Ej, no wszystko jest! Widzę buty, widzę coś.
Klatę mam jedną do oddania i tarczę. Tarczę mam jedną. Dam ci to z mniej durability.
O, to dla mnie. Ej, tu było dużo rzeczy. Ej, tu było mega dużo rzeczy, mam wszystko.
Ja stąd uciekam. Dobra, idziemy, idziemy tą lawa pulkę znaleźć, chodź. Ale jakbyśmy znaleźli konia.
Szarego bierzesz? To on wybucha!
E!
<laughs> Nie mogę.
Nie no.
Już my nigdy tego nie przejdziemy.
Czemu konie wybuchają? No dobra, to ja biegnę do ciebie znowu, poczekaj. Witam, są moje itemy?
No tylko tam są konie, więc ci nie wybuchły, nie?
O kurde, on stoi na moich itemach.
I będzie na mnie. <laughs> To jest strażnik. Dobra, ale zbieraj itemy. Dwa mnie atakują! Ej, dobra, udało mi się, trzech zabiłem.
Ej, ty, emeralda mam, pa. Ej, dobra, mam wszystko. Ma, mamy tą lawapulkę?
No nie mamy, ale no musimy na pustyni szukać, bo na pustyni jest większa szansa. Ej, tu jest portal!
Ty, portal! Ej, obsydianu brakuje. Z cztery.
Zaraz to przemodeluję.
Ej, nie, nie wykopuj tego.
O, to jest zły obsydian.
Na pewno?
A w skrzynce?
Ty, cztery. A ile nam brakuje? Tu do góry jedno, nie?
No.
Na pewno, na sto procent to tak nie zadziała.
Dobra, wykopmy to. Ale to wybuchnie.
Ej, bez kitu! Aha, ale dobra, obsydian nie wybuchnie.
Ale obsydian nie wybucha.
<laughs>
A to w ogóle można wykopać żelaznym?
Można. O!
Ty, nie wybuchło.
Dobra, i staje obsydian!
I zwykły? I, i, i co, i tym?
Ty, bez kitu nie wybuchło. Odpalaj, no!
Ty, jest!
Ty!
Idziemy.
Idealnie!
Idziemy, ho.
Dawaj!
Tylko uważaj na wszystko.
O, witam serdecznie.
Uważaj, żeby tu nic, kurczę. Dobra, fortecę.
Ty, a jak my się strajdujemy z nimi, jak oni nas będą wybuchać?
Zamknie się. A jak zdobędziemy złoto, jak nie da się nic wykopać?
No, przypominam, że przed chwilą wyrzuciłeś złoto i powiedziałeś słowa, cytuję, nie przyda nam się. O! Ej, nad tobą jest magma cube i to tak ogromny, że mi się wydaje, że jak on wybuchnie.
Nie!
Oj. <laughs>
Wy...
Ej, ze spada do ciebie!
No kurde. Nie, no spaliły się. Moje ity.
No się wszystko spaliło.
No nie, no.
Nie, zostało coś.
Co?
Jest żelazna łopata.
A ja nie miałem żelaznej łopaty, ja miałem kamienną.
Kamienna jednak, kamienna.
Co, i nie mam itemów?
Spokojnie.
I kiedy padłem, już myślałem, żeby się poddać. Ten Magma Cube zrobił coś, no nie wiem nawet jak to opisać, bo straciłem wszystkie itemki przez niego. Ale stwierdziliśmy, że najlepiej będzie, jak ja pójdę zbierać itemki na mojego seta, a Piko w tym czasie znalazł bastion oraz fortecę i przyniósł potrzebne przedmioty, żeby znaleźć wejście do endu. Dobra.
Dawaj te ocza i lecimy.
Oczaj, lecimy. Hop!
Tylko zbieraj każde, zbieraj.
Pękło. Kurde, że ja tego kilofa w panie odzyskałem.
Dawaj, dawaj, użyj, użyj.
Ty, w tamtą, ale nagle skręciło chyba trochę.
No, chyba. Mam, ja biorę jeden. No, trochę skręciło, było bardziej w tamtą, nie?
No, no, no. To jest chyba blisko jak skręca.
To chyba jesteśmy blisko.
Ale szko- szkoda, że tego kilofa nie odzyskałem.
No.
Kurde.
Dobra, tu odpalam. Nie, dobra, dalej w tamtą, ale coraz bardziej chyba w tamtą w lewą się kieruje.
Wiesz co będzie problemem? Że będzie trzeba się wkopać do tego.
O Jezus.
<laughs>
<laughs> Tu woda jest. Ej! No nie, no ja nie gram z tobą już!
No nie, ale to nie była moja wina. Eku, szukałem, że drewno znaleźć.
Ta nie była twoja.
Dobra, ja tu drewno wezmę po drodze, akurat. <laughs> Same pozytywy.
Dawaj, łódki, łódki.
O kurde, dobra, to ja ciebie pilnuję, rób łódki.
Ej, w sumie wystarczyło, bo chyba można we dwóch w jedną. Ale masz drugą jeszcze.
Można? Tak? To, to patrz to, jak się przesiądę, tylko zwolnij chwilę. Jedziemy.
Siatka w trakcie?
No.
O, ej! Ryba wybuchła!
Ryba wybuchła.
No przecież to nie jest możliwe!
Ryba. B, ryba. Ty. Jest.
Jest crafting nasz.
Idziemy, dawaj.
Ty, ale przecież tutaj jest masa ryb. My tam nie dopłyniemy.
Ale one nie będą płynąć do nas specjalnie, człowieku.
No jak nie będą?
Nie będą.
Jak już się gonią, gonią. Ej, itemy nasze są!
No to zbieraj szybko.
I milion squidów wokół. No to powodzenia.
Ja zbieram. Ty, Adelf.
Odpalił się, jak ktoś wybucha!
Nie, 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 nic nie wybucha.
Podpłyń do delfina, da ci speeda.
Ale ja nie chcę do niego podpływać chyba. E, utopieniec jest.
Ej, to jest mega dużo.
Uważaj.
Dobra, uciekaj już, uciekaj stąd.
Nie, zbieramy itemy.
Trudno, co dostaliśmy, to mamy.
Walę nura. Och.
Tam dalej.
Tam. Dobra, tylko uważaj na ty te, proszę. Kurczak lewo, krowa z tyłu.
Uważaj na moby, bo tu jest mega dużo mobów.
Dobra, rzucam.
Ta.
Ty.
Ale skręciło fest, skręciło fest!
To tu gdzieś jest?
Jeszcze tam, tam, tam bardziej.
Ale pe perełka mi pękła. Rzuciłeś?
Gdzieś tu, a dalej, czy... Ty gdzie poleciała?
Nie wiem. Ty, rzucam.
Rzuciłem, a nie wiem gdzie poleciała.
Ja, ja rzucam. Ty, tu w dół!
W dół, pod ziemię, pod ziemię poleciała!
Dobra, to, to, to kopiemy, co? Tylko uważaj, jak będziesz kopał.
Tylko odpalam, uciekaj!
Uciekam. Tylko nie, uważaj przy wodzie, bo jak tu ryba podpłynie, to jest koniec.
O.
Ryba.
Zaciupać, bo strach będzie. Dobrze, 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 dobrze.
Dobra.
A i na początku myślałem, że to jest mega kozackie te kopanie, ale teraz to mnie wkurza.
Te wybuchanie, no. Bo wiem, że szybciej bym się skopał kopiąc w dół, nie?
Tak, tak. Ej, cave jest! Jest, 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 jest stronghold!
Jest? Dobra, to weź tu jakoś to otwórz.
Ta! Tylko nic nie skopuj, pamiętaj, nic nie skopuj. Do wody tu można? Ej! O Jezus Maria!
Co?
Trzy serduszka, spadłem na dół.
Bo tu trzeba uważać, bo tu są silverfishe.
O kurde ty, ja teraz dopiero o tym pomyślałem.
Ja mam biblioteczkę
Szukaj przejścia, szukaj przejścia.
jakiegoś zombiaka.
Creeper! Nie może tam nic wybuchnąć.
No mi już wszystko wybuchło.
O, widzę, już się przekonałeś.
Ta tarcza aż mi pękła cała. Zbieram itemy. Na szczęście nie, nie, nie są stracone. Dobrze, że te itemy nie wybuchają, jak wypadamy. O!
Tak, tak, nie wybuchają, no.
Problem mam.
<laughs> No nie, ty cały czas masz problem. A masz portal? Widzisz portal?
Mam to problem. Stwierdziłem, że się zabuduję, żeby moby do mnie nie przyszły.
Aha, <laughs> jest.
No.
O kurde, no i wysadziłem mi milion silverfish znowu! I nic, nic pod żadnym pozorem nie atakuj nic.
Nic.
Się nie niszcz.
Nic.
Atakować możesz.
Jest git, zamknąłem to.
Tylko tutaj jest taki problem, że tu jest guzik tylko z jednej strony. Jak wejdziesz, to żeby wyjść, będziesz musiał rozwalić drzwi i wszystko się posypie jak coś. I trzeba szybko tego creepera zająć. Trzy, cztery! Dobra.
Dobra.
On jednak nie był problemem.
O, po robocie jest.
Dobra, już, już się po... E, tutaj jest! Chodź do mnie szybko! Tu drzwi! A to da się zniszczyć? Ej, wybuchł!
Nie, dobra, nic się nie dzieje.
A, dobra.
I bije.
Nie, dzieje się, dzieje się!
Nie, one prosto padają, na hitka, na hitka.
Dobra, git, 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 git.
Git? Dobra, ogarnęliśmy to, mamy patent.
Ja mam sześć tylko.
Ty, ja swoje zgu...
Klikuj co możesz.
zgubiłem swoje. Czekaj, idę zobaczyć, gdzie były. Ty, mam! Tu były, w rogu leżały. Zoba, mam dwanaście. Dobra, idziemy, chodź. Ty, chyba źle je wstawiłem, bo je tak powinno się...
Nie, dobrze, dobrze.
Tak?
Dobrze, wskakuj!
Idziemy. Nie patrz tylko na Endermana, błagam.
Ej. Oj. Ej, spadają, spadają, dobrze jest!
No, ty. Pa patrz na nie, patrz na nie jednak, jest petarda.
<laughs> Jakie noby! Ty! Smok T N T!
Ty! Smok z T N T!
Ale one są tak szybkie, że my od nich nie uciekniemy.
E, strzela w T N T w nas!
Ej, dostałem! Dobra, przeżyj, przeżyj jak tam zeskoczę, czy nie? Ty, patrz tam, co się dzieje, patrz tam! <laughs> Jakie wkurzone!
Lecą.
Dobra!
Lecisz tam, się nie przejmuj.
Geronimo!
Dawaj mi itemy!
Wydaje mi się... O, ej, dobra, dawaj tu od razu z powrotem. Wydaje mi się, że jak tak polecisz parę razy, to one w końcu wy wymrą. To jest wymierający gatunek.
<laughs> Wszystkie?
Ta.
<laughs> Ej, mam dwie enderperły! Tepam do ciebie!
Tepaj, no. Poszedł. O. Ej, weź tam itemy, bo tam mieliśmy te. Yy, ja tam złote jabłka zostawiłem i totem był nieśmiertelności. Dwa były. Tak, koks.
Koksik i wskok.
Ty, a masz bloki jakieś?
Geronimo!
Dobra, idzie, idziemy.
Skakuj.
Idziemy pokonać smoka.
Jazda!
Jazda na niego. Nie przejmuj się niczym, niech se wybuchają normalnie.
Jedz koksy, jedz koksy cały czas!
Jem non stop, przecież to nic nie bije. Zobacz jakie bambiki, pyk. Kurde, ile to bije, jedz koksa.
Rozwal go! Weź perły, weź perły, tym można unikać.
A, a nie mam, podniosłeś jakieś?
No wie. Oj, kurde! Tu leżał, leżał!
Ej, to...
<laughs> Jak ty, ty bierzesz wszystko na, na siebie przyjmujesz?
Ty!
Oj!
Oj, wybuchłem, dobra, idę.
Biegnij szybko, biegnij, ja biorę ich na siebie.
Nie, nie dobiegnę, stary.
No jak nie dobiegniesz?
Nie dobiegnę, bo mnie goni.
Jeszcze raz, jeszcze raz, teraz już y, czysta droga.
Jesz- jeszcze raz, lecę. Czysta droga. Mi się wydaje, że ja z totemami powinienem biegać, a nie tarczą. Ta tarcza jest...
Masz, masz to, masz perły, masz perły tutaj. Którędy ty idziesz?
Mam, mam, mam. Mam perłę. Po perłę zeskakiwałem.
Tepaj tam, tepaj.
Tepam.
Dobrze. <laughs>
Te kryształy trzeba poniszczyć chyba, co? Wiesz, jak są te takie cool kidy, co potrafią jakieś sztuczki i inne rzeczy?
No bo
To ja się...
to, to nie ty.
To nie ja, no.
O, dobra, mi się udała sztuczka. Wybuchłem, wybuchłem jeden. Ty, a jak my go mamy rozwalić, jak my nie mamy łuku? Da się go zabić mieczem?
Ta, no bo on y, perczuje. O, zobacz, teraz na przykład sperczował. Tylko ciekawe, czy on nie wybucha, czy coś.
Ej, z perłami jest dużo łatwiej.
No, ja miał trochę więcej tych perełek.
Ty, ale on kozacko wygląda z bliska, przed chwilą przeleciał dosłownie centymetr ode mnie.
No. Eee! T N T we mnie strzelił! Ogólnie jak już wejdziesz na samą górę perłą i masz perły, to to jest całkiem proste.
Ty jesteś całkiem pros?
Ja, ja całkiem pros jestem, no.
Speedrunner? Polski Dream jesteś?
Polski Dream. Dream Team.
Niszczy ostatni, niszczy ostatni! Wszystkie?
Chyba? Dobra, patrz jak siedzę, zobacz, widzisz mnie? Jestem cool kid, obo, no tu pod tobą.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę. O, siemaneczko! Ja nade mną jest T N T, znaczy nad tobą.
Na niczym nie stoję. A, a widzisz ile pode mną jest Endermanów?
<laughs> Tak, no.
<laughs> Dobra, robię im Geronimo, patera. O, strącił mnie! Nie! Ale mam perełek.
Kiedy on sperczuje?
Nie wiem, zaraz chyba. Ej, dobra, ja bejtuję Endermany na siebie.
Full H P i z bomby totem padł. Bo strzelił ten i jak on strzeli w ciebie bezpośrednio, to tak nawala.
Dobra.
Ej, no kiedy on sperczuje? Dynamit leci!
Ej, niech on zejdzie już, co? Czemu te Endermany się respią non stop?
Może...
Ty, mi set już padł! Ej, ja, ja już nie mam seta.
Tak jak chciałem.
Ja, ja nie mam czapki. Masz czapkę w ekwipunku? Jedną?
Mam.
Ej, sperczował, dawaj, dawaj, perła!
Dawaj, tepaj, tepaj tam!
Szybko! Szybko! Wal go, wal go!
Nawalaj, ej! Nie dostaję damage'u!
Dostaję, dostaję, tylko w głowę bij!
Nie dostaję, dostaję.
Ło!
Ej, ja nie mogę podejść, bo mnie bije dynamitami!
Szybko, szybko! Bij go, bij go, bij go!
No nie mogę podejść!
Bij go! Endermany bejtuj!
O, dostaję, dostaję!
Nie! Uciekł!
Rzucił mnie!
Dobra, dawaj na, na, na górę, na górę, na górę, na górę, ucieczka!
Ło, ale ja mam tak zniszczonego seta. Ty, doperełkuję do ciebie?
Musimy dać radę.
O.
Chyba leci w dół, chyba leci w dół, jest w dół, jest w dół, jest w dół!
Jest w dół? O, totem mi poszedł.
Tepaj, tepaj, tepaj tam!
Tepam, tepam. Dawaj go.
Ej, odrzucił mnie na kilometr!
Walę go, pajek schodzi, pajek schodzi.
Wal, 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 do końca, do końca! Dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Nie, wypchał mnie. Odleciał, dobra, dobra.
Uciekł. Na górę, nie trać seta, nie trać seta, tepaj perełką, perełką! Podbudowywuj się, podbudowywuj!
Dobra, żyję, żyję.
Dobrze.
Ale nie mam butów. Bym chciał.
No jeszcze, jak się tam ruszają za tobą, pod tobą!
Zobacz, ile mam durability, patrz. <laughs> Czekamy na niego.
Dobra, ostatni raz zejdzie, teraz go musimy rozwalić.
Tak, te, teraz on pada sto procent już.
Bo jak on teraz nie padnie, to ty padniesz. O! Leci w dół, czy nie?
Tak, tak, to jest ta animacja lecenia w dół.
Jest to?
No.
Jedz koksa i się przygotuj na wjazd.
Jem, jem, jem. Już? Nie, jeszcze nie, bo cię wypchnie.
Trudno! Ja się poświęcę!
Ale go. Ostro, ostre hity wchodzą.
Wal, wal, wal cały czas! Jeszcze dwa hity, jeszcze hicik!
Nie, wypchał mnie! Zabij go!
Nie! Jeden H P ma! Goń go, goń go!
Nie, ja uciekłem.
No ma jeden H P! Pół serduszko!
Ej, nie masz czapki, nie masz czapki, nie masz czapki.
Nie mam nic, nie mam nic!
Nie zostawiaj mnie samego z tym.
Zbieram perły, bo potrzebuję perły. Trzeba go dorwać w locie! Nie czekam, aż sperczuje.
W locie.
Ty no wszystko mi zaraz pęknie!
E, leci w dół! Leci w dół! Łapię go, masz endermany na sobie.
A mogę go perłą trafić? Spokojnie, druga próba.
Dobra, jadę, zadam mu ostatniego hita. Wjeżdżam w niego jak w masło.
Wal!
Tak!
Jest!
Tak! Ej, tylko trzeba przeżyć, trzeba przeżyć.
Nic nie trzeba przeżyć! Nie!
Tak! Ty łuk miałeś.
I co?
<laughs> Ty oszuście.
<laughs>
Mamy to.